Co jest dla mnie ważne w małżeństwie? To jest bardzo dobre pytanie. Musiałbym to <laughs> najpierw przedyskutować ze swoją żoną, której tutaj nie ma. No bo właśnie w małżeństwie wydaje mi się, że najważniejsze jest to, że się jest razem. Razem jest się całe życie. Już mnie do końca nie ma, jesteśmy razem i to jest y, chyba najważniejsza myśl, która mi przychodzi, jeżeli chodzi o, o takie pytanie, tak postawione pytanie. W małżeństwie bardzo ważne jest y, wspólne życie, to znaczy poznawanie drugiej osoby, zdawanie sobie sprawy z tego, co druga osoba myśli, co druga osoba mówi, jakie ma przekonania, jakie ma nastroje, jakie ma uczucia. Taka więź, która powoduje, że żyjemy razem. Jeżeli mojej żony przez dłuższy czas nie ma w pobliżu, to ja, to ja się czuję nieswojo. Czegoś mi brakuje, czy tam kogoś mi brakuje, tak? Więc takie poczucie bycia razem to jest chyba dominujące. A druga rzecz to jest pewnie przyjaźń. Myślę, że z żoną czy z mężem trzeba się przyjaźnić, to znaczy trzeba się lubić, wspólnie spędzać czas, mieć podobne zainteresowania czy podobne metody, podobny styl życia i to generalnie jest taki przepis na życie może w, w małżeństwie, które nie polega na jakichś ogromnych uniesieniach. Ja osobiście nie jestem osobą strasznie uczuciową, natomiast jest to taka stabilność wspólnoty, stabilność życia razem i to jest pierwsza myśl, która mi przychodzi, właściwie jedyna i ostatnia, która mi przychodzi, jeżeli, jeżeli trzeba było odpowiedzieć na pytanie, czym jest małżeństwo. Bycie razem.